Ostatnio omówiliśmy sobie czołgi ciężkie dla graczy zaawansowanych, no a dzisiaj zapraszam Was do omawiania czołgów średnich. Słowem wstępu, wczoraj na moim kanale wybiło 1900 subskrypcji, za co Wam serdecznie dziękuję. Przypominam o tym, że cel do końca lutego to 2000 subów i myślę, że na spokojnie uda się go osiągnąć. Codziennie przez cały luty o 16 na moim kanale pojawiają się filmy, dlatego jeżeli podoba Ci się to, co tutaj dla Ciebie robię, zasubskrybuj mój kanał. Przypominam również o możliwości wspierania go, dzięki czemu możecie zgarnąć bardzo fajne bonusy. No i dzisiaj o 20 na moim Twitchu będzie stream, także zachęcam Was serdecznie do zaglądnięcia. No a skoro po reklamie, to zajmujemy się teraz czołgami średnimi. Znajdujemy się już w grze, przechodzimy sobie do drzewka badań. No i jeżeli chodzi o czołgi dla graczy podstawowych, dla graczy średnio zaawansowanych, były to maszynki dość proste, oczywiście, żeby jakoś fajnie się w te medy wkręcić. Polegały one głównie na mobilności, na celności, na DPM-ie, no i pora teraz zająć się czymś bardziej właśnie rozwiniętym. No i pierwszym czołgiem, który bym wam tutaj polecił, nie bez powodu jest to drzewko francuskie, ponieważ będzie to Batchat 25 ton. Linia do niego pokrywa się oczywiście z AMX-em 13105, są to oczywiście same magazynki, jak też zwykle we Francji bywa. No i czym ten Batchat się charakteryzuje? Przede wszystkim jest to magazynek, bardzo dobry magazynek, który uległ sporym zmianom parę już dobrych miesięcy temu, dzięki czemu jego celność, jego ilość pocisków się polepszyła, do tego parametry stabilizacji również uległy pewnym zmianom, no i bardzo fajnie można z tego czołgu teraz korzystać. Sam osobiście go posiadam, jestem jak najbardziej zadowolony, również na trybie natarcie on robi bardzo, bardzo dobrą robotę. No ale przechodząc już sobie do jego linii, oczywiście pierwsze parę tierów nawet nie będziemy specjalnie na nie zwracać uwagi. Tak jak mówiłem przy okazji AMX-a 13105, tutaj na czwartym tierze mamy tak zwaną kaczkę AMX-a 40, który potrafi zdecydowanie zaskoczyć przeciwnika. Jest to czołg lekki z dość przeciętną mobilnością, ale za to ze świetnym pancerzem. Jego topowe działo strzela sobie po 110. Na tej penetracji jesteście w stanie dobrze dość prowadzić ten ostrzał, tylko minusem jest oczywiście tutaj celność. Tak jak mówiłem, mobilnościowo wypadamy przeciętnie, ale pancerz tego pojazdu jest bardzo, bardzo fajny. Później mamy tutaj takiego pierwszego konkretnego lighta, AMX ELC BIS na piątym tierze. Uległ on zmianom ze względu chociażby na badanie działa. No i jeżeli chodzi o działo 75 mm, strzelamy tutaj po prostu częściej, a za to na 90 na piątym tierze możemy dawać 240 uszkodzeń, jednak co 14 sekund, no ale na lighta jest to bardzo, bardzo dobry wynik. Jeżeli chodzi o jego maskowanie, jest to pojazd niski, także maskowanie będzie miał bardzo, bardzo fajne. No i oczywiście na tych niskich tierach zawsze polecam wam tutaj wozić ze sobą przede wszystkim właśnie coś pod maskowanie.
oraz coś pod widzenie, bo inni no często nie mają tych modułów, dzięki czemu w ten sposób możecie zyskać nad nimi przewagę. No i dalej mamy pierwszego magazynka AMX 12 ton. Oczywiście on ma tutaj dwa działa po 75 mm, 4 pociski w magazynkach, drugie działo bije po prostu za więcej, no ale celność tego czołgu jest dość przeciętna. Jeżeli chodzi o lekkie pojazdy francuskie, no nie są one takimi typowymi lightami ze względu chociażby na swój zasięg widzenia, jednak AMX 12 ton na szóstym tierze jest bardzo, bardzo fajną zabawką. Zdecydowanie pomaga mu tutaj właśnie ten magazynek, który jest na szóstym tierze dość niebezpieczny, ponieważ właśnie strzelamy 4 razy 135, powiedzmy co niecałe 20 sekund, mobilnościowo też wypadamy bardzo fajnie. Nie trzeba również tutaj badać wieży oraz radia, więc będzie po prostu prościej. Tak samo jest w przypadku AMX 1375, jest to takie rozwinięcie oczywiście poprzedniego czołgu. Tutaj również dwa działa 75 mm, takie same, więc nie ma tutaj większego problemu z badaniem tej linii. Wieża również jest od razu gotowa na początku, radyjko także, także tutaj skupiamy się tylko na gąskach i na silniku, żeby faktycznie mobilnościowo lepiej wyrabiać. Siódemkę również wspominam dość fajnie, no i później mamy ósemkę Batchata 12 ton. Tutaj już linia rozchodzi nam się na czołgi lekkie oraz na czołgi średnie. Tutaj również działa to 75 mm, jednak będziemy mieli już tutaj wyższą alfę i będziemy szybciej ładować przy okazji takiej samej celności. Na szczęście wieżyczki nie trzeba badać, nie trzeba badać również radyjka, no i tutaj już będziemy musieli wozić system obserwacji dowódcy, żeby faktycznie lepiej pełnić rolę lighta, ale spoglądając sobie na ten pojazd mamy tutaj tylko 380 zasięgu widzenia. No na szczęście chociaż maskowanie tutaj w miarę wyrabia, bo są to pojazdy dość małe i niskie. No i tutaj mamy przedsmak Batchata na dziewiątym tierze, jest to Batchat 25T AP. No i w tym momencie już będziemy sobie grali medzikiem. Jeżeli chodzi o tego meda, na początek otrzymujemy tutaj działo 90 mm, strzelające 6 razy po 240. No i ładujemy również w miarę szybko, ponieważ jest to niecałe pół minuty, także potencjał w magazynku jest dość duży. Jeżeli chodzi o drugie działo, jest to już setka. Tutaj również mamy, słuchajcie, 6 pocisków, jednak ładujemy już ponad 43 sekundy standardowo, ale strzelamy po 300. Jeżeli chodzi o tego typu maszynkę, jest ona szczególnie właśnie skierowana pod strzelanie, ale i również będzie ona się fajnie maskowała, a dodatkowo mobilnościowo wypadamy świetnie. Jeszcze na topowym silniku mamy tutaj 22 konie mocy na tonę praktycznie. No i będziemy jeździli 65 do przodu. Jest to typowy taki szybki czołg średni, który potrafi zdecydowanie zaskakiwać tym swoim magazynkiem. No i na końcu otrzymujemy już zwieńczenie tej linii Batchata 25 ton.
Zdecydowanie jest to bardzo, bardzo dobry pojazd, tak jak mówiłem na randoma, tak jak mówiłem na natarcie. Zdecydowanie polecam wam, moi drodzy, ten czołg, ale oczywiście dla graczy zaawansowanych, ponieważ gracze o słabszych umiejętnościach nie będą mogli wykorzystać dobrze jego potencjału. Jeżeli chodzi o wyposażenie, które na nim wożę, jest to wentylacja, stabilizator pionowy oraz eksperymentalne turbo, żeby jeszcze polepszyć sobie tutaj parametry strzelania. Mamy tutaj Alfę 395 pocisków w magazynku, co około 37 sekund, ale jeżeli już się przeładujemy, to będziemy naprawdę w stanie zrobić sieczkę, no i zaskoczyć przy okazji przeciwnika tym, że jeździmy 70 na godzinę w takim zestawieniu. Mamy 442 zasięgu widzenia, prawie jest on maksymalny, no i jeżeli chodzi o maskowanie, też jest tutaj bardzo, bardzo dobrze, ale oczywiście potrzebne są do tego odpowiednie perki, które możecie w tym momencie podejrzeć na moim ekranie. Czołg numer 2, który na dzisiaj przygotowałem, to drzewko czeskie, no i oczywiście TVP T5051. Jest to kolejny magazynek w naszym zestawieniu. Jest to taka alternatywa dla Batchata. Jeżeli mówimy tutaj o Batchacie przed swoimi zmianami, no to TVP był moim zdaniem lepszy, ale na ten moment Batchat raczej TVPK przeskoczył. Czym charakteryzuje się TVP? Linia nie jest cała magazynkowa, dopiero jej końcówka, ale tutaj te magazynki również działają inaczej, ale zaraz do tego przejdziemy. Na początek zaczynamy sobie od pierwszych paru niskich tierów. Jeżeli chodzi o czwóreczkę, dobrze ją jak najbardziej wspominam. Jest to dość ciekawy pojazd, który potrafi dość szybko strzelać. Oczywiście jest on papierowy, ale fajnie można nim klepać sobie damage przy okazji, przy dobrej penetracji, szczególnie na goldzie 132. Jeżeli chodzi o piątkę, piątka jest to jednostrzałowiec z działem 75 mm. Przeciętna jest to dość celność oraz czas celowania, ale za to mamy dobrą penetrację na tym tierze. No i później jest szósteczka, czyli pierwszy magazynek w drodze do TVPK. Tutaj na początek otrzymujemy działo 75 mm, ale później otrzymujemy je w automacie, gdzie mamy tutaj 3 pociski w magazynku, co niewiele ponad 10 sekund. Strzelamy sobie 3 razy po 110, no i czas ładowania między strzałami to 1,33, co jest bardzo, bardzo fajną opcją, ponieważ możemy sobie na przykład oddać 3 pestki w pierwsze kółko danego czołgu, szybko się schować, no i za niewiele ponad 10 sekund znowu będziemy mogli oddawać w niego strzały. Jest to czołg oczywiście papierowy, ale dzięki swojemu magazynkowi jest on świetny na przykład do misji osobistych. No i później wchodzimy już konkretnie w linię medów, no i mamy tutaj T34-100, czyli oczywiście tak jakby klon radzieckiego T34-85. Jeżeli chodzi o ten pojazd, jest on w miarę dobry. Oczywiście na siódmym tierze nie jest jakiś wybitny, szczególnie jeżeli chodzi o jego celność, ale strzelamy sobie tutaj po 250 z penetracją 175 i 250 na goldzie. Będziecie się czuli jak w T3485, tylko po prostu będziecie mieli tutaj większą alfę, Jeżeli chodzi o wieżę, jeżeli chodzi o kadłub, nie jest to jakiś oczywiście czołg pancerny, także trzeba nim grać po prostu na średni dystans. No i później mamy czołg znienawidzony przez społeczność graczy, ponieważ na drodze do TVPK trafiamy tutaj na TVP VTU Concept. Jest to jedna ze słabszych ósemek, oczywiście linia ta została lekko zmieniona, jednak dalej no ciężko gra się po prostu tym właśnie pojazdem. Mamy tutaj do badania w ogóle dużo dział, dużo będziecie musieli pograć właśnie tym czołgiem. Jeżeli sobie go ulepszymy oczywiście maksymalnie, to mamy do wyboru dwa działa, 8 i 8 cm, które cechuje się tutaj, moi drodzy, celnością 0,32, no i 105, która strzela za 0,35. Osobiście komfortowo bardziej będzie się wam grało na 88. No i dodatkowo ma ona minus 8 stopni opuszczania działa, a ta 105 ma tylko minus 5 stopni. Czołg jest bardzo problematyczny. Jeżeli chodzi o jego jakieś plusy, no to na pewno jest to działo właśnie 8,8 cm, które w tym momencie widzicie. Lepiej jak najszybciej sobie ten czołg wymaksować za wolnego expa, później tylko przejść sobie do Skody T50, z której już jak najbardziej będziecie zadowoleni. Skoda T50 jest to bardzo fajny medzik mający do wyboru trzy działa, ale właściwie preferowałbym tutaj wam wybrać tylko dwa. Oczywiście na start otrzymujemy jedną setkę, no i później otrzymujemy również setkę z lepszymi ciut parametrami, jednak nie jest to jakaś kolosalna różnica. Lepiej oczywiście przejść sobie do wieży, wcześniej musicie zbadać gąski, no i oczywiście przydałby się nam również silniczek, ale to raczej na końcu. Przechodzimy sobie do wieży i później otrzymujemy, moi drodzy, setkę magazynkową i będziemy mieli już taką namiastkę TVP 5051. Na tym poziomie mamy 3 pociski w magazynku, strzelamy po 320, celność nasza to 0,35, czas celowania 2,2, także na jakieś ultra dalekie odległości sobie tym komfortowo nie postrzelacie. Jednak mamy tutaj fajną penetrację 248 na zwykłych, 310 na goldzie, no i moi drodzy, czas ładowania pomiędzy strzałami to 1,80. Czołg bardzo, bardzo dobry, bardzo fajna taka odskocznia i nagroda po ósmym poziomie. No i później mamy tutaj czołg, o który walczymy, czyli TVP 5051. Jeżeli chodzi o jego działo, jest to takie po prostu ulepszone działo z 9 poziomu. Mamy tutaj jeden pocisk więcej, ładujemy podstawowo 25 sekund, nasza celność 0,35, czas celowania 2,1 sekundy. Jeżeli oczywiście ulepszymy sobie to działo, czy to stabilizatorem, czy to jakimś mniejszym kółkiem, czy to eksperymentalnym nowym wyposażeniem, no to zdecydowanie lepiej będzie się nam tutaj grało. TVP charakteryzuje się tym, że pomiędzy swoimi strzałami ma 1,5 sekundy przerwy, no a Batchat ma ponad 2,7 sekundy, także tutaj jesteśmy w stanie szybciej ten damage zadawać. No i jest to taki czołg, który sprawniej pozbywa się tych pocisków z magazynka i dodatkowo szybciej ładuje. No i pora teraz na czołg numer 3. Przechodzimy sobie do drzewka polskiego i będzie to polski CS-63. Dlaczego wybrałem ten pojazd dla graczy zaawansowanych?
Nie chodzi tutaj głównie o jego dwa tryby jazdy, ale chodzi mi głównie o trudność właśnie w robieniu tej linii. Linia nie jest jakaś bajeczna, dopiero na końcu otrzymujemy tutaj najlepszy czołg, no ale zaraz się tym wszystkim zajmiemy. Zaczynamy sobie od pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego poziomu. No i tutaj są to takie czołgi typowe, lekkie do postrzelania. Na co ciekawe czwartym tierze mamy tutaj magazynek, no ale siłą rzeczy będziecie musieli troszkę tutaj pobawić na tym tierze, ponieważ linia rozchodzi się stąd na niszczyciele, na czołgi ciężkie oraz na średnie. Jeżeli chodzi o czołgi średnie, no to mamy tutaj DSPZ Inż, który czy jest dobrym pojazdem na piątym tierze? No spójrzmy sobie na jego parametry. Jeżeli chodzi o celność, no to na pewno nie, ale przynajmniej wyrabiamy tutaj dobrze, jeżeli chodzi o penetrację. No i mimo wszystko mamy tutaj dość fajny damage, jednak nie można grać z tym na za bardzo daleko, ponieważ nie jest to dobre ze względu właśnie na czas celowania, czy też celność naszego DSPZ Inża. Dalej mamy Bugiego, bardzo, bardzo chwalony czołg na szóstym tierze, chociażby ze względu na możliwości jego działa. Dodatkowo ma on dość ciekawy pancerz, tak jak widzicie ten kadłub jest dość fajnie pokątowany, dzięki czemu na tym poziomie działa z mniejszą penetracją, czy też z pociskami APCR są w stanie się odbijać od niego na spokojnie. Jest to taki, można powiedzieć, fun tank. Dodatkowo na tej lepszej wieży otrzymujemy lepszy pancerz, no i mamy tutaj do wyboru dwa działa. Mamy działo 90 mm strzelające po 240, no ale mamy tutaj również haubicę, moi drodzy, 100 mm, którą już można się bardzo fajnie pobawić, ponieważ mamy tutaj dwa rodzaje pocisków. Są to oczywiście pociski z mniejszą penetracją, większym damage'em oraz z większą penetracją, mniejszym damage'em. Celność tego działa jest bardzo, bardzo słaba, także to jest ogromny minus, ale jeżeli już traficie, jeżeli będziecie trafiali, no to i dobre wyniki tutaj same do was przyjdą. Jeżeli chodzi o siódmy tier, mamy tutaj CS-a 44. Czy wspominam go dobrze, moi drodzy? No w miarę tak, chociaż nie jest to jakiś świetny, powiedzmy sobie, siódmy tier. Przede wszystkim brakuje tutaj nam penetracji i to jest chyba największy minus tego pojazdu. Najlepiej moim zdaniem jest tutaj grać sobie na dziale 100 mm, bo jeżeli popatrzymy nawet na to działo, no to właściwie jest to tylko strata czasu. Będziemy sobie w stanie na tym pierwszym dziale wyekspić właśnie czy to wieżę, czy to silnik, gąsek nie trzeba, co ciekawe, badać. No i później przechodzimy sobie do tej armaty 100 mm, gdzie na podstawie no nie jest taka dobra ta penetracja, dodatkowo celność cały czas kuleje w tych czołgach i będzie to minus tej linii. No ale później trafiamy sobie na ósemkę, gdzie będzie oczywiście jeszcze gorzej. Dlaczego? Ponieważ mamy coś takiego jak CS-52 Lis, który oczywiście jest premką i musiał być lepszy od drzewkowego pojazdu. Jeżeli chodzi o tą ósemkę, chyba jest ona najbardziej problematyczna z całej tej linii. Jeżeli chodzi o konfigurację tego pojazdu, oczywiście zakładamy sobie na niego wieżę.
Silniczka nie możemy, co ciekawe, założyć, musimy mieć wcześniej gąski. No i na początek otrzymujemy tutaj armatę z poprzedniego poziomu, dalej jest to armata ciut bardziej rozwinięta. No i dopiero na topowej mamy tutaj w miarę sensowne parametry celności. Mimo wszystko jest to 0,36, także tutaj jakieś mniejsze kółka, jakieś inne wyposażenia pod działo nam się przydadzą. Na szczęście tutaj już penetracji jest 212, więc mamy tutaj ciut lepiej. Na goldzie natomiast 290 też jest w miarę fajnie. No trzeba się z tym czołgiem dopiero pomęczyć, żeby na koniec był on w miarę przyjemny do grania. Dziewiątka jest dość fajnym pojazdem, ma on tutaj do wyboru już większą ilość dział z lepszą penetracją. Co ciekawe, po zbadaniu sobie wieży, po zbadaniu sobie przy okazji silniczka, na koniec otrzymujemy już armatę o parametrach zbliżonych do dziesiątki. Oczywiście celność 0,36, ale nasza alfa to 390, 252 penetracji, już tutaj lepiej na pociskach podstawowych będzie się grało. No ale jeżeli chodzi przynajmniej o alfę na tej topowej armacie, no to już tutaj będziemy strzelali za konkretniej za 390. Penetracja jest już też w końcu w miarę dobra, także po tej ósemce naprawdę będziecie mieli takie nagrodzenie tych waszych wysiłków, no i przy okazji już będziecie blisko dziesiątki, czyli CS-a 63, czołgu całkowicie innego od pozostałej linii, przede wszystkim ze względu na to, że ma on tutaj dwa tryby jazdy. Tryb silnika normalny, 740 koni, maksymalna prędkość 55 na godzinę, no i przy okazji lepsza celność. No a jeżeli chodzi o ten tryb turbo, no to jeździmy tam już 70, no i mamy, moi drodzy, jeżeli chodzi o konie mechaniczne, 1150, także jest to wtedy prawdziwa wyścigówka. Pojazd świetny na klanówkach, na natarciu do zdobywania sobie jakichś miejscówek, gdzie inni szybciej od was na pewno nie dojadą. No i dodatkowo, jeżeli przełączamy ten tryb, nasz pojazd się zatrzymuje, czas ten trwa 2 sekundy, także trzeba oczywiście o tym pamiętać. No i tak jak mówiłem, w trybie turbo nie nadajemy się za bardzo do strzelania na średniej i dalekie odległości. No a jeżeli ten tryb turbo wyłączymy, wtedy już stajemy się bardzo, bardzo fajnym czołgiem średnim. To by było na tyle, jeżeli chodzi o czołgi średnie dla graczy zaawansowanych. Zostały nam już tylko lighty. Jeżeli nie widzieliście jeszcze filmu o czołgach ciężkich, kliknijcie sobie tutaj, a jeżeli jesteście ciekawi Focha B, kliknijcie w tym miejscu.